Witam, cześć, Maciek z tej strony, Ki Soo Yeung, Seat Arona FR Sapphire Blue. Dzisiaj taki film informacyjny. Będziemy przysłuchiwać się dźwiękom silnika 1.5 TSI. Jak on brzmi, zamontujemy sobie mikrofony, odpalimy go na zimnym. Film nagrywam specjalnie na prośbę znajomego, fana kanału, który ma tam pewne wątpliwości co do działania swojego silnika 1.5 w Seacie Arona 2020 rok. Zobaczymy, jak to brzmi w silniku 1.5 TSI DPCA 150 koni, przebieg 56 tysięcy kilometrów. Na początek zamontujemy sobie mikrofony, następnie założymy kamerę, tak żebym później miał łatwo zsynchronizować dźwięk. Samochód jest zimny, nieodpalany dzisiaj. Mikrofony, kamerka. Od razu troszkę reklamy swojego kanału. Jeżeli chcecie, żeby treści były lepszej jakości, zachęcam do subskrybowania kanału, wspierania kanału. To zawsze pomaga. Zostawiajcie lajki i najlepiej komentarze o długości więcej niż 8 słów. Wtedy algorytm odczytuje to bardzo pozytywnie i zwiększa zasięg moich filmów. Jeden mikrofon zamontujemy sobie tutaj, a drugi mikrofon zamontujemy może tu. O. Mikrofony bez osłonek materiałowych, więc jeżeli nie ma wiatru, to nie powinno wpływać negatywnie. I kamerę uruchamiamy. Ok, położę ją gdzieś. Będziemy patrzeć, jak ten silnik się rusza. Mam nadzieję, że ona się nie przewróci przy uruchamianiu. Ok, myślę, że tu będzie uczciwie. A ja idę już za kierownicę i odpalamy. Byłbym zapomniał. Trzeba włączyć rec.
Włącz rec.
Włącz rec. Ok, ten nagrywa i ten nagrywa. Wsiadamy i odpalamy. Ja oczywiście po odpaleniu wyjdę też zobaczyć, jak to brzmi. Sprawdzimy, bo to tutaj jest w tych samochodach teraz jest automatyczne ssanie, więc on przez pewien czas ma podniesione obroty.
Silnik zszedł już z obrotów. Teraz jeszcze nagramy takie coś, że ja go przegazuję lekko. Tutaj mam jakiś wyświetlacz do ładowania. Zobaczymy, jak to brzmi. U mnie niestety jest filtr stożkowy, więc nie jest to fabryczne rozwiązanie. Ale to cykanie jest charakterystyczne, to słychać. W tych silnikach, tych tutaj z turbosprężarkami są jakieś cięgienka i dużo osób wymienia, jakieś podkładki montuje.
I taki przerywany dźwięk jest przy odpuszczeniu gazu. No nie będziemy dłużej męczyć. Myślę, że kto chce porównać dźwięk, ma do tego okazję. Tak jak wspominałem wcześniej, przebieg samochodu to 56 tysięcy kilometrów. Króciutko i rzeczowo. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, cześć. Na koniec jeszcze te dźwięki zaworów i silniczków elektrycznych, które tutaj przy silniku działają. No i to na tyle.